Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj nietypowo zaczynamy, bo od razu zaczynamy potężnym bohaterem hero, którego nie było na live i w środku ohoho! Abedi Pele dziewięćdziesiąt trzy. To jest naprawdę dobry start. Abedi Pele warty ponad pół miliona, ale mam w, jeszcze w paczce, słuchajcie, coś specjalnego. Jak wiecie, yy, moi drodzy, znajdujemy się aktualnie też w Szwajcarii i wszystkie szczegóły, co się dzieje na Mistrzostwach Świata FIFA, macie na Instagramie. No i teraz, moi drodzy, mam paczkę jeszcze z Totsem. I to nie jedną, bo dwie, bo słuchajcie, skoń-, w końcu zakończyłem te, e, codzienne logowania. Myślałem, że N K i dziewięćdziesiąt osiem, ale to jest, y, Driussi. No i koniecznie, widzowie, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co wy trafiliście, y, najlepszego z Icon Picka, no bo dzisiaj to będzie taki nasz temat przewodni, jeżeli chodzi o ten odcinek, mimo że zaczęliśmy potężnie, y, Heroesem, tak tutaj jest Francja, Boże. Jest ciekawie. A jeszcze mamy jedną ciekawą paczkę, słuchajcie, bo będzie siedem razy osiemdziesiąt, y, osiemdziesiąt cztery plus chyba. To też jest za, za zadanka. Do tego trzydzieści razy osiemdziesiąt cztery plus, jak dobrze mm, pamiętam, też w tym materiale, y, się pojawi. Także moi drodzy, y, jest ta siódemka, ośmiu, tak, siedem razy osiemdziesiąt cztery plus dla widza y, jeszcze leci. Zaczynamy. Y, tutaj widzę walkoutem, Mahrezem osiemdziesiąt sześć, ale szału nie ma. Y, tak w każdym razie, żeby być na bieżąco, to wszystko się dzieje na Instagramie United It. Wbijajcie. Jest szansa, że też jakieś vlogi z-, ze Szwajcarii, y, będą, ale to jest troszkę uzależnione od tego, jaki tam będzie internet, ile czasu i tak dalej, i tak dalej. Postaramy się coś, y, z Klaudką nagrać. Także moi drodzy, oficjalnie startujemy. Okej, moi drodzy, przetrzymałem paczkę trzydzieści razy osiemdziesiąt cztery plus. Niech się dzieje, niech się dzieje. Ile walkoutów? Obstawiam, że piętnaście.
A, E, E, B.
Co? W, trzy-, w trzydzieści razy osiemdziesiąt cztery plus nie będzie walkoutu? W sensie totsa?
Warto było.
Dzięki, Wojt. Zobaczmy, co oprócz Kimisia.
Nie.
Raz, dwa, trzy walkouty na pierwszej stronie. Ja mówię piętnaście walkoutów, pewnie z pięć totsów. Trzy walkouty. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A to jest paczka trzydzieści razy osiemdziesiąt cztery plus. Okej, moi drodzy, a my otwieramy kolejnego <laughs> Icon Picka. No i zobaczmy, czy to jest ten dzień, kiedy poprawimy nasz zespół. dziewięćdziesiąt podania, siedemdziesiąt dziewięć strzały, Laudrup, Dania na tym etapie gry, Dania. Eee, sportowiec.
siedem dwa siedem pięć dziewięć dwa osiem osiem Szewczy... Laudrup i Szewczenko? Biorę go w ciemno, widzowie. Co ma być, to będzie, ale takie szybkie ciemno. Kuman urodzinowy. Ha. No i tak to już jest, widzowie. Biedny ja, biedny ja. Ale jest urodzinowy, no. No to teraz leci kolejny Icon Pick. No i zerknijmy, kto tym razem tutaj pole... O Boże, Ian Rush.
Iwan.
I o, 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 o nie. Albo o nie. Laurent Blanc. No i brzuszek, może to uratować.
Ojej, o nie, nie.
Nie uratuje. No to no, oczywiście wybieramy Laurent Blanc w tym przypadku.
Oblał mnie.
dziewięćdziesiąt trzy overall. Wybieramy Laurent Blanc. I jeszcze nagrody u widza za FUT Championsy. Zaczynamy Casemiro osiemdziesiąt dziewięć overall, całkiem przyjemnie. Patrzymy dalej, patrzymy dalej i mamy Tielemansa osiemdziesiąt cztery. Czy będzie lepiej, czy będzie lepiej, czy będzie lepiej?
O, ale co ty gadasz?
No. No nie, no Teo chyba, co? No dobra, wybieramy Teo Hernandeza, ale pik potężny. W ogóle te piki oddają faktycznie.
No hit, no mówię.
Zobaczmy dalej.
Mogliśmy De Bruyne.
Mogliśmy De Bruyne. No tak czy owak tego Hernandeza, no.
Ale co za piki? Ty widzisz te piki? Co tu się dzieje?
Widzę te piki.
Widzowie, wszystkim wam tak oddaję za te, te, za T F C?
Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli napiszecie parówka, to dos-, przypnę wam serduszko.
Napiszcie. Trzy, cztery.
I zobaczmy, co w kolejnym piku, moi drodzy. Na początku jest i on. Roberto Carlos.
E, Roberto Carlos w Prime.
Jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, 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 dobra.
Okej.
Coś mi ptaszki śpiewają, że jakiś toty tu będzie.
No i to nie <laughs> jest dobra wiadomość.
To nie jest dobra wiadomość, ale tu wydaje mi się, że może być ciekawie. U! O! Proszę <laughs> bardzo.
Nie no, Carlos do grania albo overall, nie zależy. No.
Zostawiam, wybierz sobie, Krystian, bo jakby nie wiem, nie? <clears throat> Nagrody za eksperyment tak zwany.
Wow! Co jest grane?
O kurde!
To niezły Vinicius Junior.
Nie, masz bana, Adamek!
Handanović. Oj, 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 oj.
Ale opóźnienie, ale opóźnienie.
Serio?
Teo. No i cyk.
O.
No i dzieciaczek, tak? Dzie- Nie, ale nie wierzę w tego Biniego, to jest przesada.
Nie no, w moim O B S-ie wszystko dobrze, ale księżniczka nie chciała oczywiście tutaj.
Ej, ten Teo leci w każdego pika.
Znaczy co? <laughs> Księżniczka nie chciała na moim O B S-ie streamować.
No nie.
Dobrze, moi drodzy, a my przy-, otwieramy jeszcze Icon Picka, no i zobaczmy, co będzie w kolejnym Icon Picku. Uuu, Desailly urodzi-, urodzinowy. Dosyć ciekawy, zobacz. Uuu, Tytan? Uuu, Klose. <laughs> No i teraz będzie Prime na bank.
No, Baggio. Co bierzemy? Co bierzemy? Kurde, niby fajne urodzinowa, tytanowa, a jest jak jest. I bierzemy Baggio. <laughs> dziewięćdziesiąt trzy. Okej, moi drodzy, przechodzimy do pierwszego pika, no i zobaczmy. dziewięćdziesiąt dwa podania, osiem cztery strzały. To może być Baggio? O! Baggio dziewięćdziesiąt trzy overall. Overallowo całkiem spoko. No dobra, lecimy dalej, moi drodzy. I to tutaj mamy. Uuu, jest Tytan, osiem dwa podania, dziewięćdziesiąt dwa strzały. Coś mi Torresa to przypomina. Tak, Torres, dziewięćdziesiąt cztery overall. No i został jeszcze trzeci pik. No i zobaczymy, co będzie w trzecim. Czy jesteśmy w stanie to przebić? No i tutaj chyba Prime kolejny, dziewięćdziesiąt dwa. A dziewięćdziesiąt cztery obrona? Jakiś Maldini? osiem cztery ten? Nie, to chyba Vidić Toty? Tak, Vidić Toty! Wow! No to będzie trudny dylemat. Vidić Toty czy yy, Fernando Torres? No i oczywiście wybieramy Vidicia, znakomita karta, król defensywy. I Vidić warty ponad pół miliona końców. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Moi drodzy, powolutku zbliżamy się do końca. No i jeszcze kilka ciekawych paczuszek. Póki te tocy Ultimate są, to jeszcze trochę postanowiłem pootwierać. Tutaj niestety tylko Kovacic osiemdziesiąt cztery overall. Natomiast my szukamy jeszcze toców, jeszcze toców. Te wysokie overale mam nadzieję, że pootwieramy. Nie mam pojęcia, czy warto trzymać to na kolejny event. Niby te shapeshiftery będą ciekawe, natomiast czy na tyle, żeby te lepsze paki trzymać? Raczej nie. Dlatego teraz trzy razy osiemdziesiąt pięć plus. No i tutaj tylko i wyłącznie Thomas Müller osiemdziesiąt siedem. To nadal nie jest nasze marzenie. No i niech się dzieje, moi drodzy. Paczka za pół miliona końców. Jeszcze na totalne zakończenie dla widza. Mamy Totsa i jest Włoch, jest bramkarz. A jejku. Brignoli raczej nie zwiastuje, ale wydaje mi się, że w środku jest szansa na, na tę kartę innego koloru. Pierwsza strona. dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć duplikatów. Tutaj jeszcze mamy jakieś karty na wypożyczenie. No myślę, że Luka Modric dziewięćdziesiąt siedem plus będzie ok. Oprócz tego Modricia weźmiemy sobie Sona dziewięćdziesiąt cztery. No i zobaczmy, co tutaj więcej. Jest Bremer dziewięćdziesiąt trzy overall. No i dwie karty do końca. Czy coś tutaj ciekawego będzie? Trippier dziewięćdziesiąt dwa. No i zobaczmy. David dziewięćdziesiąt cztery. No bez szału, ale teraz właśnie, czy na końcu jest szansa na boom? O Boże, myślałem, myślałem, a to tylko Son.